Cześć i cześć, moi drodzy, Jur-CO Hydraulik z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj, jak widzicie, troszeczkę nas rozpieściła pogoda za oknem. No i trochę niebieskiego nieba zobaczyliśmy, więc mogliśmy przyjechać do klienta na montaż klimatyzacji Hyundai Revolution, jednostka 3,5 kW. Jak widzicie, jedno słuszne miejsce, w którym mogła ona być zamontowana. Jest zrobione to w taki sposób, czyli montaż przez ścianę. Wychodzimy bezpośrednio, a agregat za chwilę Wam pokażę. Tutaj nie będzie widać, tu mamy daszek, a pod tym daszkiem jest właśnie agregat zewnętrzny. Mamy już wszystko uruchomione, posprawdzane, oczywiście próżnia szczelności i cała reszta była zrobiona. A chodźcie teraz na dwór, pokażę Wam, jak prezentuje się agregat. A agregat zewnętrzny, jak widzicie, zrobiliśmy w taki sposób. Wyjście przez ścianę, koryta, włączenie się następnie linią freonową, tak. Macie hejterzy, możecie tutaj wylać sobie trochę żalu. Nie, oczywiście linia gazowa, czynnik R32, bez żadnego dobijania. Mamy tutaj 4 metry bieżące rurociągu, skroplinki. Nie wiem, czy będziecie to widzieli. Tak wychodzą nam bezpośrednio. Zrobiliśmy sobie odwiert z tej strony tej maskownicy, bo <laughs> aż mi się, że tak powiem, słów zabrakło. Zrobiliśmy sobie odwiert z lewej strony koryta i wpuściliśmy bezpośrednio na daszek, a następnie do rynny. Czyli mamy grawitacyjnie całe skropliny odprowadzone, przewód elektryczny puszczony naściennie i włączył nam się do jednostki, do agregatu zewnętrznego. Tak to wszystko, moi drodzy, wygląda. Klient zadowolony. To jest najważniejsze dla nas, to nas najbardziej cieszy. I naszym zdaniem to było jedyne słuszne miejsce, żeby zamontować ten agregat, bo w 100% jest on chroniony przed warunkami atmosferycznymi, ale głównie chodziło nam o to, żeby to było estetycznie. Tyle od nas, moi drodzy. Pozdrawiamy serdecznie. Trzymajcie się. Cześć!